Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Liceum Plastycznym w Tomaszowie Mazowieckim, gdzie od już kilku miesięcy funkcjonuje Galeria Wyspa. Nazwa się wzięła od patrona szkoły Stanisława Wyspiańskiego i teraz jesteśmy akurat po już chyba ósmym wernisażu w tej galerii, której jestem kuratorem i najczęściej tutaj goszczą artyści z Warszawy, tam gdzie pracuję na uczelni. I tym razem mamy zaszczyt gościć tutaj obecnego z nami Łukasza Majcherowicza, który jest wykładowcą Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, gdzie prowadzi pracownię malarstwa ściennego. Prezentuje wspaniałe prace, to są kameralne, piękne obrazy o wspaniałej kolorystyce, które są bardzo spójne z jego twórczością monumentalną, ścienną, gdzie często też są motywy figuracyjne, ale jest to naprawdę spójne i posiada wspaniałe walory artystyczne.
Trafiłem do Tomaszowa, do Liceum Plastycznego imienia Stanisława Wyspiańskiego na zaproszenie profesora Piotra Wachowskiego, który jest kuratorem galerii, która funkcjonuje w tymże liceum. Przywiozłem obrazy liryczne, kameralne, ale o formie, którą można również odbierać monumentalnie. Każdy z obrazów ma swoją historię, ma również swój tytuł. Niektóre tytułuję jako Pałac Ośmiu Bram lub Pałac Dziewięciu Bram lub po prostu Meander.
który jest pewnym wyrazem dążenia drogi i poszukiwania. Meander towarzyszy mi od bardzo wielu lat. Ten typ ornamentu, który jest równocześnie labiryntem i dążeniem do celu, którego nie znamy. Większość z tych tu obecnie prezentowanych prac to są ostatnie prace z 2019 roku. Niektóre są nieco wcześniejsze. Cóż ja mogę powiedzieć? Obrazy milczą. Trzeba je obejrzeć, przyjrzeć się, zobaczyć, zauważyć, może trochę się otworzyć, wyciszyć i skupić. Tak staram się je robić i tego życzę oglądającym. To są piszczałki, a to pastorałki, a to złota brama, a to lustro. To jest światło w ciemności, a to stara plebania. Obrazy wszystkie mają tytuły. To jest portal czarny, to jest portal piaskowy, tutaj jest widok z okna. Także mając formę abstrakcyjną, jednakże abstrakcjami nie są. Wyrażają rzeczywistość, w której żyję i w której cały czas coś się dzieje. Te piaskowe obrazy to są na przykład wydmy. Ten się nazywa antrakt. Ten się nazywa ślady na piasku. A ten się nazywa pogoda w kratkę. Ten obraz to jest światłość wiekuista. A to i to to są tytuły, które nadał mój dwuipółletni synek. A to, a to, a to. I tak się nazywają. Ten obraz to skowronki, ten obraz to mierzeja, a ten obraz to falochron. Takie mają tytuły. Zacząłem tak jak każde dziecko. Dzieci bardzo lubią malować i rysować. Potem przez wiele lat nauki traciłem tę Spontaniczność charakterystyczną dla dziecka, a teraz właśnie po tych wielu latach nauki staram się ją odszukać ponownie. Może też i z racji moich dzieci. <laughs> Wyspiański to jest pewien okres historyczny. Młoda Polska, nasz największy przedstawiciel później tak zwanej secesji. Ja go studiowałem właśnie będąc samemu w Liceum Plastycznym imienia Wojciecha Gersona w Warszawie. Także w tamtych latach ściśle rysowałem i malowałem jakby w rozmowie z Wyspiańskim. Ale to było już bardzo dawno temu. Teraz się to czasami może objawić w polichromiach ściennych, szczególnie sakralnych. Tak, to jest bardzo zdolna młodzież, która w moim przekonaniu dobrze jest przygotowywana do zrozumienia sztuki swojego patrona Stanisława Wyspiańskiego, który jest naszym geniuszem narodowym. Mają bardzo wysokie aspiracje, bardzo dobrych pedagogów, są niezmiernie wrażliwi i pięknie się rozwijają. Ich pracę również można podziwiać tutaj na korytarzach liceum. Sale są bardzo dobre, sprzęt też wydaje mi się całkiem, także mają możliwości, czyli mogą się realizować, mogą się uczyć. Obserwowałem tutaj bardzo wiele pięknych studiów martwej natury, pięknych rysunków postaci, jak również rzeźby, portrety, płaskorzeźby. Są też prace, które wynikają ze studiowania sztuki Stanisława Wyspiańskiego. Także jestem pod wielkim wrażeniem tego liceum i cały szacunek dla kadry prowadzącej, bo pięknie to prowadzą. Oby tak dalej.
Wystawa składa się z około 15 prac i potrwa do 20 stycznia. I bardzo serdecznie zapraszamy. Zawsze, kiedy szkoła jest otwarta, można przyjść i obejrzeć pracę. Także serdecznie zapraszamy.